Cześć Aleksandra, dziękuję Ci bardzo, że zgodziłaś się nagrać recenzję kursu Chiński Start, czyli kursu od zera do HSK1 i HSK2. Moje pierwsze pytanie do Ciebie to czego, jeśli chodzi o kurs Chiński Start, jesteś najbardziej zadowolona? Bo wiem, że uczysz się z różnych źródeł, uczysz się z różnych materiałów, chodzisz też na lekcje gdzieś stacjonarnie, a teraz zapytać, co sprawia, że Chiński Start gdzieś tam jesteś z tego kursu zadowolona.
Mhm. Wiesz co, jeżeli mam być szczera, to to jest zupełnie wszystko. Począwszy od samej tej struktury, w jakiej to jest ułożone i kolejności zagadnień, poprzez składowe samych lekcji i twoje nagrania, później fiszki, listę słówek i to, jak to jest zakończone takimi grami, że od razu sobie mogę poćwiczyć, no i to jest najlepsza metoda na naukę, sprawdzanie siebie, no i najmocniej to wtedy zostaje w głowie, więc w zasadzie naprawdę, naprawdę wszystko. Z racji tego, że się uczyłam z różnych materiałów, gdzieś tam z internetu, potem zaczęłam chodzić na zajęcia stacjonarne, ale to też totalnie, totalnie mogę z czystym sercem powiedzieć, że zupełnie wszystko w tym kursie jest super.
Dziękuję. A Alex, który moduł w kursie pomógł Ci najbardziej i dlaczego? Bo tam jest 5 modułów, zaczynamy od absolutnego zera i potem powoli wprowadzamy się już przez praktyczne słownictwo i gramatykę wyżej. Ty oczywiście zaczynałaś akurat nie całkiem od zera, ale to sobie może przerabiałaś.
Mhm.
Który moduł, który przerabiałaś dotychczas, był dla Ciebie taką największą pomocą i dlaczego?
No więc tak, na pewno uważam, że wszystko, co było związane ze znakami i klucze, rozłożenie znaków na czynniki pierwsze, no bo będąc na kursie stacjonarnym, no to wymowę cały czas ćwiczymy z naszą 老师 i to też była fajna powtórka, żeby sobie przerobić te lekcje w chińskim starcie, posłuchać, popowtarzać sobie i tak dalej. Ale no, mogę powiedzieć, że w pewnym sensie jakby to mamy na bieżąco, ale właśnie i chodzi o znaki, o klucze, jakieś takie zrozumienie tych znaków, jak to funkcjonuje, no to tego mi brakowało i tutaj chiński start był takim totalnym game changerem, że ja nie muszę kuć tego znaku na pamięć i w ogóle nie muszę kuć słówek na pamięć, tylko mogę to sobie rozłożyć, mogę to zrozumieć, a jak się to zrozumie, no to od razu to lepiej wchodzi do głowy.
Wiesz co, ciekawe jest to, że nie wiem, czy oglądałaś inne wideorecenzje, ale padło już słowo, że Chiński Start jest, szczególnie te lekcje o znakach były game changerami od innych kursantek. Więc jestem ciekawa właśnie, myślę, że po prostu dla wszystkich Was to było takie, wiesz, otwierające oczy, nie? Więc to było dokładnie to, co chciałam osiągnąć.
Mhm.
A może coś, Alex, bo właśnie gdzieś tam uczyłaś się z innych źródeł, w chińskim starcie było dla Ciebie takim pozytywnym też zaskoczeniem, czyli na przykład, no powiedzmy te znaki też, ale może coś innego było, że jak kupowałaś ten kurs, w sumie nie wiedziałaś do końca, co bierzesz, znaczy już miałaś inny mój kurs, ale nie wiedziałaś, co w tym opakowaniu będzie, nie?
<laughs>
To co było takim zaskoczeniem, że tak otworzyłaś i miałaś takie, o kurde, wow, fajne to coś. <laughs>
Wiesz co, dla mnie najbardziej te gry, w sensie ja uwielbiam sobie klikać po danym materiale, żeby sobie poćwiczyć i czasami nawet się poprawiam, żeby mieć lepszy wynik, potem być na pierwszym miejscu w tabeli rankingowej. <laughs> No bo zasadniczo mogłam się już zapoznać mniej więcej, jakie zagadnienia, co w tym kursie jest, jakie jakby od czego zaczniemy, że będzie wymowa, że będą znaki i tak dalej, ale potem tak sobie patrzę na te gry i takie, kurczę, jakie to jest fajne. Jak to pomaga to później zapamiętać.
Dokładnie. No i
Nie, to jest coś niesamowitego.
tak, jak już właśnie skończysz to mięso, czyli oglądanie, to właśnie jest wisienka na torcie.
Mhm.
Nie wiem, czy też miałaś okazję już przerabiać zeszyty ćwiczeń, ale no jestem z nich bardzo dumna, bo masz w każdym module jeszcze zeszyt ćwiczeń do przećwiczenia.
Tak, ja sobie na razie, w sensie przeglądałam je, już coś tam sobie zaczęłam robić, ale nie zaznaczałam ich jeszcze jako ukończone, bo tak jak skończę taką większą porcję, to chcę sobie je podrukować i tak porobić jako też taką formę powtórkową, jeszcze przed takim ostatecznym testem z całego kursu, więc specjalnie sobie ich nie oznaczałam jako ukończone, żeby potem do tego jeszcze wracać.
Aha. Tak. Tak. Pewnie, pewnie. No ja, te zeszyty są naprawdę, tutaj mogę powiedzieć, że one chyba mają łącznie ze 100 stron, więc to jest naprawdę taka...
Tak, ale to jest super, w ogóle nawet sama szyta graficzna jest super, jak to jest przedstawione i przygotowane. No, klasa.
Staraliśmy się, staraliśmy się. A powiedz mi jeszcze, Alex, czy właśnie był jakiś taki problem, z którym mierzyłaś się przed uczestnictwem w tym kursie Chiński Start i może Chiński Start pomógł Ci go rozwiązać? Czy to są właśnie te znaki?
Znaki na pewno, no bo naprawdę, żeby ja nie byłam w stanie nauczyć się pisać znaków z głowy, a chciałam, ale to takie jakieś bezsensowne przepisywanie tych znaków w kółko zupełnie nie dawało rezultatów. A no jak zauważyłam to, że one się składają de facto z innych mniejszych znaków albo z jakichś takich komponentów, na które to sobie mogę rozłożyć, no to naprawdę jestem teraz w stanie pisać zdania. Może proste zdania, ale jestem w stanie pisać z głowy i to jest niesamowite, to jest jedno.
Super.
No a druga sprawa, no to to jest uczenie się słówek w kontekście. Nie samej listy słówek, oczywiście lista też jest zawsze w danej lekcji, ale uczenie się od razu wyrażeń, tak żeby tego od razu użyć, żeby to było gotowe, no przepis żeby coś powiedzieć, nie? A nie same tylko no, suche, suche słówka, których trzeba się nauczyć na pamięć, bo to nie wchodzi.
Tak, to nie ma w ogóle w nauce języka. Najlepiej się uczyć całymi frazami, ja to też zawsze mówię, dlatego te frazy i kolokacje Wam tam zamieszczam w zdaniu.
Mhm.
A powiedz mi, co byś powiedziała komuś, kto wciąż się waha i nie wie, czy dołączyć do kursu Chiński Start?
To powiedziałabym, że naprawdę, żeby zapisywać się na kurs, żeby się nie wahać, żeby normalnie brać w ciemno, bo to jest najlepsza decyzja, jaką można zrobić na początku nauki chińskiego, nawet nie tylko właśnie na początku, ale naprawdę, żeby sobie to uporządkować, żeby chociażby zrobić powtórkę, no to nie ma lepszego materiału w całym polskim internecie.
Dziękuję Ci bardzo. Bo teraz jest akurat, w sumie nie wiem, kiedy ten film dokładnie dodam na YouTube, ale do 15 kwietnia, jeśli go dodam przed 15 kwietnia, to jest promocja na kurs, Ty chyba też kupiłaś go w promocji, więc teraz, ale regularna cena tego kursu za dostęp na zawsze to 799 zł.
Mhm.
W promocji teraz w 2025 roku ta promocyjnej cenie to jest 599 zł. Czy myślisz, że cena tego produktu za dostęp na zawsze, te ceny na rok są jeszcze tańsze, jest adekwatna, czy może jest za niska, za wysoka?
Moim zdaniem to cena nawet bez promocji jest za niska za tak jakościowy materiał, jaki dostajemy, więc ta promocja to już jest w ogóle, no, nie ma dyskusji.
Dzięki bardzo. Czyli w jakim stopniu Chiński Start spełnił Twoje oczekiwania, jakbyś miała od 0 do 10 powiedzieć?
Myślę, że 20. <laughs>
<laughs> Okej. No to dziękuję Ci w takim razie, Alex. Myślę, że na tyle z tej recenzji. Dziękuję Ci bardzo jeszcze raz. No i zapraszam wszystkich oglądających do Chińskiego Startu. Może się z Alex spotkacie na konsultacjach za niedługo.
Ja również zapraszam bardzo serdecznie.
A jeśli chcesz uczyć się języka chińskiego, chcesz uczyć się mandaryńskiego, putonghua od podstaw, od zera, za rękę, z moim wsparciem, kiedy chcesz, no to zapraszam Cię do kursu Chiński Start i zostawię Ci linka do niego na dole.